Siemandero, z strony Lola, gdzie jest ze mną?
Kuki Milka!
Dzisiaj będziemy grali w łucznictwo na moim kanale. Zostawcie łapkę, suba i dzwoneczek, pojawi się więcej filmów z Kuki Milką. Więc zaczynamy.
Ja już zaczęłam.
Dobra.
Siema.
Jak obiecywałam od siedemnastej trzydzieści, ale troszeczkę się spóźniłam, bo nie wróciłam do domu.
Ja sobie idę.
Dobra.
Gdzie jesteś?
Gdzieś.
Bo ja w to jeszcze nie grałam.
<laughs> A ja tam ćwiczyłam troszeczkę. A łatwe są łucznictwo. Weź sobie na pierwszą kamerę i będzie spoko. Złoty! Złoty obręb! Ciekawe, jakie są jeszcze kolory. O, rób się!
Mm.
Co my się zacinasz? Dobra. Zauważycie, że mam trochę dużo pieniążków, bo wcześniej troszeczkę próbowałam to zobaczyć.
Dobra. Czekaj.
I tak ja wyglądam z łukiem, oto. Czasem... Aha, dobra. Marnuję jedynie strzały. O, kolejna złota tarcza.
Dobra, skończyłam.
Wiesz, że złota tarcza dużo daje?
Ale czego?
No to pieniążków.
Pieniądze.
No.
Ja teraz stąd zrobię.
Aha, dobra, coś mi się troszeczkę zacina, jak widać, widzowie.
Uuu, mam dwadzieścia.
Nieważne. A ja trochę wcześniej grałam, jak mówiłam, bo chciałam to przetestować i troszeczkę mam lepsze rzeczy niż Kuki Milka.
Mm.
Ale odrobinkę. Podajcie na jej kanał Kuki Milki. Jak nie, widzia, nie widziałam, czy wy widzieliście moją wiadomość, ale powiedziałam, że będę zmieniać nazwę kanału na Amelkuska sto dwanaście. I muszę wam o tym powiedzieć, że zmieniam na pewno, już jestem przekonana, więc Amelkuska kropka p l, sorry, będzie mi się troszeczkę mylić. Amelkuska kropka p l to będzie kanał, więc teraz tak zmieniam, żebyście wiedzieli, ale całe są złote.
Które to są złote tam? O.
Żebyście wiedzieli, że zmieniam kanał na Amelkuska kropka p l. Żeby nie było, żebyście mnie szukali. Nie, ten, kto nie widział, bo w moim napisałam, że zmieniam nick.
Czekaj na mnie.
Chyba widzieliście to.
Gdzie ty jesteś?
Tak, gdzieś. Ale nie wiem, czy widzieliście. I napisałam, że to będzie o osiemnastej trzydzieści filmik. I powiadomcie o moich filmikach innym ludziom, będę wam bardzo wdzięczna.
Ej, no nie, no gdzie jesteś?
Gdzieś. Dobra. Dalej.
Czy jak masz Amelkuska teraz?
Ej. Ej, niebieskie. Ej, nigdy nie widziałam takiego niebieskiego, zobaczcie.
Ale czego?
Niebieski obręb, ej, co to jest? Tego czegoś nie widziałam.
To jest trochę nudne.
No ale, ej, co tu jest? Dobra, zobaczmy. Ej, co? Co tu się wyprawia?
No gdzie jesteś, no?
Co? Gdzie my jesteśmy, widzowie? Ej. Kurde, gdzie my jesteśmy?
No gdzie?
Sama nie wiem, jakoś tam gdzieś weszłam.
Ale jak?
Oj, o co tu bie... Co tu się wyprawia? Czy ja mam to przejść, kurde?
No nie, no, weź się.
Ja nie wiem, gdzie jestem, kurde.
Taka średnia w parkury na telefonie, czy tam tablecie nawet. Nie! Dobra, tego nie przechodzę, bo to jest parkour. Trudno się przechodzi na telefonie parkour. O, tu pisze, że mam pięć żyć. U góry, jak nie widzicie, to tam u góry jest. Dobra. A do pierwszej kamery będzie wygodniej. Dobra, go. Powolutku, po cichutku. Say what? Nie trafiłam. O. Dobra, to jest, jest jakiś czas jest u góry, zobaczcie, widzicie? Cztery minuty. Nie kumam. Dobra.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, gdzieś weszłam do jakiegoś portalu.
Gdzie?
Nie wiem, znalazłam jakiś. Dobra, my to przechodzimy parkurka, którego znalazłam <laughs> przypadkiem. Nie wiedziałam, że takie w ogóle coś tu jest. O nie, nie widzę czegoś tu będzie potrzebne.
Ej, ta, y, ta niebieska tarcza to jest dla y, y, diamentów.
Dość dużo daje, wiem. Prawda?
No, zostałam trzynaście teraz mam.
Dobra, czy to się zaliczyło? No. Ej, co tu się wyprawia? Czemu to jest parkour? Na takiej mapie. Napiszę w komentarzach, czy wam się to podobało. Właśnie tak to jestem szczęśliwa. Dobra, tu. Ja jestem dobra tego łucznictwa, jak widać. Choć trudno mi się da trochę.
No ja też.
Dobra, to powolutku przechodzę. I tu. Proszę. No dobra, jestem na tym łucznictwie.
A co za te pieniążki można sobie kupować?
E, łuki i chyba strzały, coś tam jest, nie wiem. Dobra, wpiszę te obręby.
Dobra, to gdzie jest ten? Mm, gdzie to można kupić?
Okej, i...
U Robina?
Na tej mapie pewnie. Nie, tam powinno być jakiś ten show pokazany, nie wiem, już sama. Bo nie wiem, nie wiem gdzie ty jesteś.
A mam.
O, udało się! I dwie minuty nam zostały. Do co to? Jakaś brama wielka. Dobra, biorę łuk, biorę te strzały i idę dalej, kurde. Ciekawe, co tu jeszcze będzie. Będzie pewnie, kurde, nie, nie widzę nic. O, spoko. Dobra, tu widzę coś. Dobra.
I co za te pieniążki? Przecież to jest, jak jest shop, to jest wszystko za robuxy.
Nieprawda, bo ty powinnaś wejść do góry. Gdzie ty weszłaś? Nie wiem, gdzie ona weszła nawet. Wy tego nie widzicie, jestem koło niej.
To pokaż. Pokaż gdzie.
Ja bym chciała wyjść i pokazać, ale nie chcę teraz, bo jestem w jakimś parkurze, utknęłam. Dobra. Dobra. I ludzie, go, idziemy, go. Mamy dwie minuty na coś, nawet nie wiem na co. A więc go, go. Dobra, mamy dwa zrobione i do następnego. Ja nie mam już strzału.
Biorę następne. Więc mi samo strzela, kurde. Dobra, następny poziom jakiś, dobra. Wezmę, zdejmę ten łuk. Jeszcze oddalę tą kamerę, ciekawe. Ja to chyba się zapada. To się zapada.
A co?
Jestem na parkurze i zginęłam. To się zapada, widzicie? O co tu biega? Dobra, poczekam, aż to się wszystko zrobi. Dobra. Troszeczkę mi się zacina, jak widzicie, więc trochę mam utrudniony parkour. Jak przyszła to... Już nie zginęłam, kurde, oszustwo jakieś. I mnie to... No, tutaj. Okej, mam dziewięćset dwadzieścia coś. dwieście osiem.
Ja mam złotą tarczę.
Złotą tarczę? A, tu miałam. Petsy? Czy to... <laughs> sto, sto sześćdziesiąt, kurde. sto... Jezu, ile to trzeba tych, tych. Yy, dobra, dobra. A co to w ogóle mi ciekawe, co to za skrzynka? Hmm. Dobra, kolejna złota tarcza. Ja wyszłam z tego, bo zginęłam, niestety.
Z czego?
No, z tego parkura, bo który tam był.
Jakaś metalowa.
Która? A to już była normalna, taka też czasami.
Bo ona jest trochę trudniejsza.
Hmm. Jaki masz łuk? Bo ja mam w skali drugiego poziomu.
A ja mam normalne.
Bo już wcześniej troszeczkę...
Bo drugi kosztuje czterysta.
Ale dam za osiemset. Czemu trzeci łuk sorry. Wcześniej mówiłam, jak to grałam, bo chciałam przetestować i to zostało takie fajne. Bo, y, oczywiście o, mapkę będziecie mieli w opisie. Więc gramy, gramy. Jak widzicie. I jakaś inna. Nie, to była jakaś tak mieszana, jakaś... Jakaś, jakaś, to jakaś. Idę? Co za szał.
Co?
Nie wiem, co to jest. Zobaczcie. Nie umiem. Nie rozumiem tego. Dobra. Zostało mi dziewięć strzał. Może sobie na tą tarczę. A może jest strzał, jak to jest dobry łuk. Za chwilę będę mogła następny kupić. Ale sobie potem już za chwilę kupię jajko, ja będę miała sto pięćdziesiąt, bo brakuje mi stówki. Widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Dla mnie. Ja będę szczęśliwa. Dobra, nieważne. A pecy? A co tu chodzi z pecami, kurde, bo nie wiem. Dobra, zobaczmy tutaj, zobaczmy. A o co chodzi z tą skrzynią? Join typing game games to get three, tre, tre, trestal. Trzeba znaleźć chyba jakiś klucz. A może coś... A może te parkury trzeba przejść, żeby dostać ten klucz?
Do czego?
Kuchmilka, chodź teraz do mnie. Jestem na tym, tym. Ile masz strzał? osiem, więc wystrzelę je na szybko, okej? Strzelę na szybko gdzieś.
Poczekaj chwilę.
Bo chyba coś tam mam w głowie.
Dobra.
No.
Mam lepszy pomysł.
Dobra, już chodź, gdzie ty? Chodź, chodź, chodź do mnie. Dobra, chodź teraz za mną, bo coś mi tutaj mówi, że coś mam jakiś pomysł. Bo tam jest taka skrzynka, jak widziałaś. Taka, no i tam był klucz chyba jest potrzebny.
No, nie widziałam.
No i zrobienie tych poziomów to może dos- będzie otwarty.
Ej, poczekaj chwilę, bo tam jest ta y, diamentowa skrzynka.
Nie, nie róbmy teraz. No dobra, niech będzie.
Może.
Niech ci będzie. Ja już.
No też.
Dobra, chodź. Bo właśnie tutaj znalazłam portal i nie wiem, coś tu mi tak mówi, że to będzie jakiś klucz.
O, widzę ten portal.
No, no to widać już. Dobra. Nie, zobaczcie, jakiej ona nie ma kultury. To jest portal, koło mnie coś się zacina.
Bo, ej, jakie mega kratkowe.
Ale to krekto, kre, kredkowe.
Dobra, nieważne.
Chodź. Chodź. I teraz po, przechodźmy to, poprzechodźmy to razem. Ty idziesz po lewą stronę, a ja po prawą.
O co w tym chodzi?
To trzeba parkour jakiś przejść, to się przechodzi bramę. Parkury i strzelanki. Dobra, co tu się wyprawia, amigo? Dobra, takiego czegoś nie lubię, bo to jest takie...
Tam stronę trzeba chyba.
No i to, to każdy przechodzi. To też są łuki, żebyś wiedziała, trzeba strzelać z łuku. Na środku są strzały, że można sobie nabrać. Kurde, trudno to. Ja tego nie przechodzę, bo to jest trudne.
No kurde.
I widzicie, tu są takie kropki. Wcześniej zrobiłam jeden poziom i była jedna kropka, więc chyba to jakieś drzwi otwierałam. Tylko zobaczmy, co tam jest. Hej. Hmm. Hmm. Ej, tu jest skrzynka!
Gdzie?
Z tymi kartami, dawaj, robimy, robimy, robimy.
Czekaj, bo teraz już za późno.
Robimy to szybko, musimy to zrobić.
Teraz za późno, bo przechodzę też.
Musimy robić wszystkie poziomy zrobić.
Dobra, ja robię właśnie ten poziom.
Dobra, żyję. Dobra.
Dobra, zrobiamy ten poziom.
Noki. I rób następny, jakikolwiek. Bo te takie te, e, te takie łuki jakby... To, to przeszłam.
Tak? Czyli mamy kolejną.
Ej, u ciebie masz kropkę?
Tak, jedna.
Ej, my to same musimy zrobić. Kurde, szkoda.
Widzisz?
Albo ten poziom, bo jeden jest taki bardzo trudny. Go się jedynie da na kompie. Trudno by było. Da się? Dobra, a ja dobrze nawet strzelam.
No ja też, wiesz?
To świetnie.
Gdzie ty idziesz?
Hmm, dobra, tutaj poszłam. Ale my nam nie zaliczy za dwie osoby.
No nie wierzę!
Szkoda, że nam nie zalicza za dwie osoby. To było za łatwe wtedy.
No.
Trafiłam. Dobra, teraz trafiłam. To mam jakiś czas, jak widać u góry. trzy minuty dwadzieścia sześć sekund.
Właśnie nie wiem. Gdzie jestem?
Dobra, kolejne przeżyłam. Yy, idę dalej i biorę strzały, bo mi mało ma zostało.
No nie, no nie wierzę.
Mm, z czasem musisz iść, od początku masz.
Wiem.
Ciekawe, ile mam żyć właśnie. Dobra, kolejny, bo ja zginęłam, więc chyba... To jest chyba trzy życia, coś tak sądzę. Oby mi się udało, bo będę miała teraz trzeci portal za chwilę. Mm-hmm. Dobra. Serio? Trafię może. Ja to chcę naprawdę zrobić, bo tam jest taka skrzynka, kurde. Kurde, mam dwadzieścia pięć strzał, najgorzej. Bo nie, to teraz zdejmę, bo to mi aż samo strzela.
Gdzie był ten portal?
Tam trzeba do przodu iść. Nie wiem, czego to znajdzie, bo ja teraz nie mogę się cofnąć, nie chcę. Bo stracę te poziomy. Dobra, wyłączyłam.
Nie mogę go znaleźć.
Okej, jakoś żyję, jak widzicie, ludzie. Trafiam?
No, gdzie jest ten portal?
Tego nie wiem, gdzie ty jesteś nawet. Napiszcie, czy dobrze słyszeliście Kuki Milka.
Dobra, ja już nie mogę.
Mm, dobra. My dalej przechodzimy. Mm, dobra. Jak to zaraz zostanie mi chyba ostatnie lub dwa jeszcze, nie wiem sama. Dobra, powolutku. Pyk.
Ja będę się
Dobra i... Jest. A! Nie! Jezu, dobrze to mi zaliczyło. Mam jedno H P. No fuck. Kurde, mam jedno H P, najgorzej. Proszę, żeby się udało. Fajnie, że to mi, nie, że mi zaliczyło, że to jest wyłączone już. Że to jest niewłączone. Dobra, my tu sobie powoli przechodzimy. No, na ostatnim zlamiłam, jak tak za szybko poszłam. A! Jezu! To jest tak... Trudno się chodzi na telefonie. Ale nie wiem, o co chodzi z tym czasem, że on mi się skończy, mnie tepnie. Chyba.
Hmm?
Tak czuję. Dobra. Dobra, idziemy. Spoko, idziemy, idziemy, go, go, go. Powoli. Jak tak nie lubię na telefonie, bo telefonie się trudniej gra.
No.
Na takich rzeczach. Hmm. Dobra, to się następne zrobiło i mi zostało ostatnie. Ale właśnie kończy mi się czas, więc widzimy się do następnego odcinka. W następnym odcinku pokażę, jak przechodzę tą mapkę, więc do zobaczenia i cześć!